Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy na Starym Mieście w Gdańsku. Widzimy tam statek Czarna Perła albo Lew, nie wiem, bo one są podobne, stąd nie widać. Ale tam też widzimy w oddali no, ten dach stromy w kształcie rombu. To jest Muzeum II Wojny Światowej tam z przodu. Spróbujemy zbliżenie zrobić. Żuraw mamy. Jest statek. I tutaj się dzieje. No statek wypływa w rejs na Westerplatte. O, z turystami zapewne. O. Idziemy dalej. No oczywiście Stare Miasto jest pełne już turystów, bo dzisiaj mamy 20 kwietnia po świętach. Tutaj mamy wielki taki młyn, w którym można z góry zobaczyć miasto. No tu się buduje. Widać, już powstały tam budynki. To jest teren, gdzie tu była Wyspa Spiszów, gdzie gromadzono zboża w tych budynkach właśnie. Idziemy dalej.
Sí, para allá y...
No tam oczywiście Straż Miejska chodzi i pilnuje, żeby był porządek. Młyn się obraca. Tutaj stoi katamaran Onyx. No to jest statek, który pływa latem, w sezonie pływa na Hel. Na Hel do Gdyni. To są takie dość stare już statki wysłużone, ale jeszcze pływające katamarany, które na falach się nie bujają za bardzo, bo mają dwa kadłuby, jak widać. Tu mamy Wi-Fi w Gdańsku jest, o, pisze na lampie. I Brama Żuławska, Bazylika Mariacka, Brama Złota, Kościół Świętej Barbary, wszędzie można stąd trafić według drogowskazu. No. Turyści zagraniczni chodzą, proszę bardzo. No tutaj nożyczki i wstążeczki mają. Idziemy dalej. Muzeum Historii. Liczna strefa historyczna, Wolne Miasto Gdańsk. Proszę bardzo, tutaj jest Wolne Miasto Gdańsk, galeria. Idziemy na ulicę Długą.
No proszę Państwa, jest no, godzina 13:30 dochodzi, jak widać na ratuszowej wieży. No a ludzi jest sporo na Starym Mieście w Gdańsku. Ogródki już są czynne, prawda? I nie tylko, że czynne, ale w Sfinksie, proszę bardzo, pełno ludzi. A ty na co zbierasz? Na co zbierasz? No siedzą dwie dziewczynki, jedna trzyma drugą i zbierają pieniążki. No pewnie z Rumunii. Aha. Proszę. Good morning. Good morning, Polish Television National. You equip? Tandem?
We're from Scotland.
Tak?
We're from Scotland.
Aha. Okej, is turniej Poland?
Are you from Poland? Yeah. Poland is great. We've only been here this morning, but love it. Love Poland.
Okej.
Vodka, beer, good food.
Beer is good.
Love it, yeah.
<laughs> Yeah. Mamy tu drużynę.
You just get the atmosphere.
Okej, bye bye. No widać już się cieplej zrobiło, to i turyści są. Good morning, Polish Television National. You tourist Norway? Yes? <laughs> Szwedy nie chcą gadać. Kobiety są nieśmiałe. Kobiety są nieśmiałe. Mamy beczkę. Beczka pewnie. Panie, co tam w tej beczce macie tutaj? Piwo jest? Czy rum? Co tam macie? Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Co ty tutaj masz? A, tu taką knajpę reklamujesz. Aha, jasne. Tutaj rozkład jazdy jest tutaj. O, welcome. Idziemy dalej. No to jest Hard Rock Cafe. Idziemy zajrzeć do Hard Rocka. Ahoj!
Hello. Dzień dobry.
Polish Television National. Cześć.
Tak.
Co ty tu robisz?
Ja pracuję tutaj od bardzo dawna.
I co z tego wynika?
A tak, bardzo dobrze się czuję, bardzo dobrze, bardzo warto.
Warto tu pracować. Dobrze płacą. Szef nie zalega z wypłatą?
O, nie, nie zalega, bardzo dobrze płacą.
Aha, czyli jest okej. Mogę zajrzeć do środka z kamerą?
Pewnie, proszę bardzo.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Można zajrzeć do was do środka? Jak to wygląda?
Aha, tutaj o. Tu jest bar szybkiej obsługi. Dzień dobry! Pomorska Telewizja Narodowa. Dlaczego warto przyjść do tej waszej knajpy?
Dlaczego warto przyjść? Na atmosfery, a dlaczego?
Dlaczego? Na co?
Na atmosfery?
A, atmosfera, świeże powietrze.
Tak. Również.
I co jeszcze się dzieje?
Co jeszcze się dzieje? Koncerty co każdą środę, super muzyka i ogólnie my.
Co środę macie koncert? Jaka muzyka?
O, wiadomo, rock.
No rock, tylko rock. No dobra, no to zapraszamy.
Tylko i wyłącznie.
Jakbyś zaprosił tutaj naszych widzów Pomorskiej Telewizji Narodowej?
Jakbym zaprosił?
No, żeby chcieli przyjść.
O, nie wiem, nie wiem.
Co byś im powiedział? Dlaczego warto?
Dlaczego warto? Bo nigdzie indziej nie będą się lepiej bawić na długim targu. Zapraszam.
Tutaj, czyli zapraszasz do...
Do Hard Rock Cafe Gdańsk.
Okej, dzięki.
Dzięki również.
O, nawet gitara wisi. Hard Rock, Hard Rock Cafe. Warto. No jak widać, tu się remontuje kamienica. No kiedyś był bank, nie? A teraz nie będzie banku chyba. No dobra, tablica informacyjna, to się dowiemy, co to będzie. Budowa jest w trakcie. Proszę Państwa, tu już nie będzie banku, bo teraz będzie hotel. Hotel Długi Targ, przebudowa, rozbudowa kamieni. No tak, tam z tyłu olbrzymią dobudowują część i będzie duży hotel. Bo tam nie tylko, że tutaj kamienice odnawiają, ale ten kamienicę to w podwórko posunęli. O, to wszystko jest dobudowane z tyłu. Tego nie było, tam gdzie dźwig. Olbrzymi, no 2/3 większy od tej kamienicy będzie ten hotel. No idziemy tutaj kierunek Dwór Artusa. Idziemy kierunek Dwór Artusa. Jest godzina, no już trochę za 25 według naszego zegara na wieży ratuszowej. Tam mamy widoczny Dwór Artusa i Neptun oczywiście nasz gdański. I ogródki, jak widać, pełne turystów, no. A mamy dopiero 20 kwietnia 2017 roku. No to was pozdrawiam spod Neptuna. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, wasz fotoreporter Sławomir Ziembiński dla was ze Starego Miasta w Gdańsku. Ahoj. Pozdrawiamy też od Neptuna.